Powoli będziemy zaczynać. Tu live'a milczeniem jest złotem. Dlaczego czasami milczenie może sprawić, że bardziej zainteresujesz kobietę niż w sytuacji, kiedy zbyt bardzo będziesz jej pokazywał, że ci zależy, dużo mówisz, wtedy opowiadasz, a niekoniecznie rezultaty są ciekawe. Także jak mnie słychać, napisz pakiet 6 kursów, 82% taniej do czwartku, do północy można sobie też pobrać, także polecam. Promocja.uwodzeniewdzień.pl. Założyłem taką prawidłowość. Niektórzy faceci nadmiernie próbują się produkować sporo i jak to postrzega dziewczyna? No, dziewczyna czasami postrzega to w taki sposób, że ty zbyt bardzo chcesz jej przekazać cenne informacje albo za bardzo próbujesz skupić jej uwagę. Ona oczywiście to wyczuwa w taki sposób, że chcesz ją trochę oszukać, chcesz przy niej wypaść fajnie, dlatego zwróć uwagę, że kobiety często znacznie lepiej reagują na autentyczność faceta. I chciałem ci to po prostu dzisiaj też dobrze przedstawić, żebyś zrozumiał, o co chodzi, bo nieraz jest tak, że rozmawiacie z jakąś dziewczyną i za wszelką cenę chcecie fajnie pogadać i wyrażasz się tak zabawnie, tylko widzisz, ona czuje, że chcesz ją oszukać, tak? Ona widzi, że to nie jesteś ty, że próbujesz zmanipulować rozmową. Nieraz nawet niektórzy podchodzą do dziewczyny na ulicy i uderzają tekstami do niej. Ubrałaś się tak, jakby za bardzo miało padać. Czasami to wchodzi, ale czasami kobieta mentalnie się połapie, że ty stosujesz jakieś sztuczki, próbujesz ją tutaj wyrwać i jej się to nie podoba. Dlatego mam dla ciebie taką propozycję. Właściwie zacznij stosować tego typu podejście, gdzie ty niczego po prostu nie udajesz. Zagadujesz do niej i mówisz: no cześć, zabierz mnie na kawę, bo pomyślałem, że jesteś smutna i niewyspana. Widzisz, no mówisz prawdę, tak? Nie wymyślasz tekstu z kosmosu. Albo jej mówisz, przechodziłaś koło mnie, więc chciałem, żebyś się do mnie uśmiechnęła. I już się może uśmiechnie, tak? Nawet to pasuje do sytuacji. Natomiast jak czasami wykorzystujesz takie odstrzałowe teksty, mówisz dziewczynie, przypominasz mi Selena Gomez i tak dalej, ona wyczuwa, że gościu coś ściemnia, coś kombinuje. Niestety, jak to jest w dużym mieście, ona bardzo szybko może dojść do wniosku, że ją to nie kręci, że jej się to nie podoba, albo nawet jest zła na ciebie, że ty próbujesz tutaj manipulować jej uwagą, próbujesz jakoś ją przesterować. Także uważajcie na to. Czasami prosty sposób jest najlepszy. Czasami nawet chwila milczenia w rozmowie z dziewczyną, nawet na ulicy, uśmiech, spojrzenie prosto w oczy zrobi lepszą robotę niż taka nerwowa gadka, gdzie ty próbujesz opowiadać i ze wszystkich stron, dużo jej mówić o sobie, czy o tym, dlaczego powinniście się spotykać. Warto sobie oczywiście z tego wnioski wyciągnąć. Z tego, co ja zauważyłem, ogromna część facetów ma z tym problem i nie potrafi z uśmiechem na twarzy autentycznie pożartować, tylko starają się coś nad wyraz zrobić w sztuczny sposób, być fajnym. Ona to wyczuje i nie zdziw się, że niektóre kobiety są po prostu złe albo odnoszą się do ciebie z pogardą, no bo ona tak naprawdę czuje, że ty ją chcesz oszukać. Tak samo jak chcesz ją przekupić, jak jej mówisz: chodź, zabiorę cię na kawę, chyba nic nie będziesz miała przeciwko, słuchaj, co za dużo, to niezdrowo. I teraz generalnie jak ona widzi, że za bardzo koło niej skaczesz, to też to jest dla niej podejrzane, bo dziewczyna szybko może sobie wyciągnąć wnioski, że za bardzo się starasz i znowu po prostu przestaje być zainteresowana. Oczywiście, ja też ci mogę pomóc w twojej relacji, w twoim związku. Możesz do mnie napisać, podesłać mi swój numer telefonu. Jeśli chcesz odzyskać kobietę, naprawić związek, to też możemy to zrobić i wtedy pisz do mnie na frywolny@uwodzeniewcień.pl. Niemniej jednak, słuchając tego live'a dalej, no czasami po prostu najszybszy rezultat z kobietą osiągniesz wtedy, kiedy będziesz mówił z uśmiechem na twarzy, autentycznie, a nie udawał, nie szukał jakichś głupich tekstów na podryw. Przechodziłaś koło mnie, bolało cię, jak spadałaś z nieba. No nie, no jak ty coś takiego mówisz i tobie się wydaje, że ty generujesz wtedy jakieś emocje, ona cię po prostu odbiera za palanta. Jest różnica zażartować sensownie, jest różnica podejść, skomentować jakoś jej zachowanie, uśmiechnąć się, a jest różnica zaczynać z palanckim tekstem, gdzie ona po prostu nawet nie chce uczestniczyć w tej rozmowie, bo widzi, że to nie jest ten poziom, tak to nazwijmy. Także też musicie na to uwagę zwrócić. Czasami po prostu autentycznie, w miarę normalna, o lekko zabawnym nastroju rozmowa spowoduje, że kobieta się bardziej zaangażuje, poczuje coś do ciebie więcej, przemyśl cały temat, odezwij się, jeśli tego nie rozumiesz, ale warto sobie to poustawiać w głowie, bo inaczej przez cały czas możesz sobie oczywiście wciskać do głowy, że z kobietami ci wychodzi, że ty sobie dajesz radę, a jednak jak rozmawiasz z nimi, to pokazujesz, że za bardzo ci zależy, że to wszystko nie zmierza w odpowiednim kierunku. Przemyśl to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Oczywiście zawsze, jeśli tego nie rozumiesz, to też ci mogę pomóc i lepsze wnioski możesz wyciągnąć. Niemniej jednak, no, jak być autentycznym, też o tym mówię w tym nowym kursie, znaczy no to już nie taki nowy kurs, ale najnowszy o poczuciu wartości.
W tym kursie Poczucie Wartości 2.0 tam też rozwijam te tematy, także promocja.uwodzeniewdzień.pl do czwartku do północy. Możesz sobie te kursy pobrać, 82% taniej, także skorzystaj, bo to działa. Kurs złoto, przerob cały i kupię następny. Dzięki, dzięki Przemysław. Więc słuchajcie, no czasami te nieodpowiednie schematy, ta toksyczność jest tak bardzo w was zakotwiczona, że dopiero po konsultacji ze mną ty zaczynasz odnosić sukcesy, efekty, rezultaty, bo uczysz się, jak rozmawiać z kobietą, jak z nią flirtować, jak do niej mówić, jak zmieniać jej emocje. Bardzo szybko będziesz a nie po prostu popełniać ten błąd toksyczności, no bo gdzieś tam nauczyłeś się paru tekstów, coś jej opowiadasz. No niestety traktuję to na tej zasadzie, jakbyś ty po prostu no nie potrafił z nią rozmawiać, jakbyś ją tutaj za bardzo czarował, coś udawał. Także uważajcie na to, bo kobiety potrafią wyczuć ściemę i sztucznego bajeranta. Natomiast jak jesteś w miarę autentyczny w tym, co robisz, no to ona po prostu będzie też miała do ciebie normalny stosunek. Jest różnica podejść, zagadać nawet do dziewczyny na imprezie, jak tam impreza, widzę, że jest nieźle i ona się uśmiecha i ty się uśmiechasz, a jest różnica zagadać sztywniackim tekstem, hej, potańczymy, bo chyba myślałaś o mnie wczoraj wieczór, nie? I laska tak na ciebie patrzy sobie myśli, ja pierdolę, kolejny podchodzi jakiś kurwa, nauczył się tekstów na pamięć. No niestety tak to wygląda, więc czasami po prostu ta normalność powoduje, że ty więcej osiągniesz, bo masz zdrowe poczucie wartości. Oczywiście ten humor się zawsze przydaje, tylko ja zauważyłem, że wy zbyt bardzo te teksty ubarwiacie, czarujecie laski, a potem się dziwicie, że ona nie chce z wami rozmawiać. Przemyśl to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Czy też ten problem bycia sztucznym u siebie zidentyfikowałeś? Daj znać, napisz. Pomagam w takich sprawach, jeśli też masz jakiś problem w związku ze swoją kobietą i to wtedy będzie działać. Przemysław napisał, miałem żonę ustawioną, chodziła jak zegarki przez lenistwo i głupie błędy zepsułem. No właśnie, więc czasami ktoś słucha moich materiałów, ładnie ustawia kobietę, przestaje słuchać i potem kobieta jego ustawia. Niestety tak to wygląda i też trzeba to zrozumieć, że sporo błędów popełnisz, nie potrafiąc stosować mechanizmów wpływu pożądania w głowie kobiety. Dlatego warto być na bieżąco, słuchać sobie systematycznie moich live'ów. No i tak jak mówię, no pełne materiały to pełne materiały, tam macie dużo więcej przykładów. Także ty też nic nie musisz udawać, tak? No, tak jak mówiłem wcześniej, często twoja intuicja tobą pokieruje. Jesteś z nią, coś ci nie pasuje, to jej mówisz, słuchaj, nie pasuje mi.
To wiesz, ona tam się pokłóciła z tobą, załóżmy ci powiedziała, to się wynoś, a ty mówisz, to się wynoszę <laughs> i się wyprowadzasz. I wiesz, nie możesz się czaić w takich sytuacjach i czasami warto po prostu, żebyś powiedział A, powiedział B, żył po swojemu. Ja wiem, że czasami to boli, czasami jak ktoś jest wysoko wrażliwy, to przeżywa takie rozstania, ale jak sobie nie zbudujesz takiej grubej skóry, no to będziesz często naprawdę w życiu cierpiał. Czy drugi raz spytać laskę o spotkanie? No ja bym... To zależy, jak ci odmówiła, no to to cię powinno zniechęcić. Powinieneś teraz jakąś przerwę zrobić. Potem drugi raz można z nią pogadać, dasz jej szansę, no ale jak ona dalej odmawia, nie ma czasu, to po co w ogóle się w to pchać, angażować? Ale to, Michał, sporo zależy od kontekstu, w jakim się ta relacja znalazła. Musiałbyś mi tą historię przedstawić, to wtedy też bym ci powiedział, co ty masz zrobić, jak ty masz na nią zadziałać. Temat rzeka, musielibyśmy na ten temat też dłużej pogadać. Oczywiście jak macie takie tematy, chcecie mi to przedstawić, zapraszam też do kontaktu. Czy trudniej się przełamać na ulicy? Powiem tak, dzisiaj często mam kursantów, którzy poznają kobiety przez internet, no ale jak przyjeżdżają na szkolenie takie i zaczynają poznawać kobiety na ulicy, faktycznie na początku jest jakiś stres, ale potem jak się taki kursant przełamie, bardzo szybko otwiera się na relacje, na kobiety, umawia z nimi i nie ma takich dużych problemów. Także to też warto oczywiście trenować to, co jest dyskomfortowe, to, co jest stresujące, bo dzięki temu pojawią się o wiele większe sukcesy, rezultaty. Przemyśl to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Oczywiście też cię zapraszam do kontaktu, więcej się nauczysz, rozumiesz, lepsze wnioski z tego wyciągniesz. No i też sposób. Nauczysz się rozmowy z kobietą, a nie nauczysz się tego w teorii, tylko się nauczysz tego w praktyce, dlatego tutaj polecam się też zgłosić. Przycina, czy dobrze słychać? Polecam się też do mnie zgłosić, więcej się nauczysz i zrozumiesz, jak te zasady wdrażać w konkretnych sytuacjach z kobietami, no i wtedy pojawią się dużo lepsze, odpowiednie rezultaty, bo ty już będziesz wiedział, jak to robić, jak mówić, żeby się nie ośmieszać, tylko jak tutaj wyjść, powiedzmy sobie to z twarzą, jeśli kobieta no, nie potrafi na tobie zrobić wrażenia, to jej podziękujesz. Jeśli kobieta nie potrafi być dla ciebie kobietą, która cię szanuje, to jej powiesz cześć, pa i tyle, tak? Czasami warto być autentycznym, bo jak tłumicie w sobie to, co wam nie pasuje w relacji, no to potem relacja się rozwija, ty się coraz bardziej blokujesz. No i taka zablokowana relacja często powoduje, że kiedyś tam wybuchasz, ona zdziwiona patrzy, że ty tłumisz sobie tyle złość, negatywną energię, no i niestety to się źle kończy.
Słychać dobrze czy nie? Oczywiście, no jeśli ty masz podobne sytuacje w związku, brak szacunku się pojawił, często można kobietę ustawić, odpowiednio zaangażować, nastawić do relacji, tylko też i tutaj oczywiście mogę ci z tym wszystkim pomóc. Niemniej jednak pamiętaj, bądź autentyczny, nie rób niczego na siłę. Tak samo tyczy się podchodzenia do lasek. Niektórzy myślą, że muszą po 50 podejść dziennie robić. Chodzi o to, żebyś ty po prostu miał z tego dobrą zabawę, żebyś zagadywał do dziewczyn, uśmiechał się do nich, flirtował sobie, dobrze się bawił i wtedy czujesz różnicę. Wtedy czujesz, jak kobiety też czerpią tą przyjemność. To nie jest takie wymuszone. Można się tego nauczyć. Kwestia mentalu, podejścia. Zresztą często mi kursanci mówią na szkoleniach: oj, to mi chyba dobrze nie idzie. No i podchodzi, bierze numer, bierze numer i ja mówię, no przecież mówię, że ci źle idzie, a tu nagle numer wziąłeś, no to jak to jest? No i sam się dziwi, <laughs> jak to jest. Jak sam sobie wmawia, że mu nie wychodzi. Więc jak ty sobie wmawiasz, że masz problemy, że nie dasz rady, automatycznie twoja podświadomość cię blokuje i sam sobie tworzysz ograniczenia. Czy jak dziewczyna sama pyta o numer, to dobry znak. No jest to dobry znak, tylko czasami trzeba wiedzieć, jak tutaj się pozycjonować jako nagroda. Można jej powiedzieć, numer mogę ci dać, ale ja nie wiem, czy teraz. Ja nie wiem, czy zasłużyłaś. Ja nie wiem, czy będzie taka opcja. Jestem przekonany spotkać. To może być niebezpieczne. A co jak będziesz po tym spotkaniu płakała? Wiesz, czasami takie teksty wydają się naprawdę takie wyciągnięte z kapelusza, ale to działa pod warunkiem, że masz odpowiednią postawę. Kobiety nie słyszą tego typu tekstów i warto sobie to wdrożyć, przetestować, wykorzystać, a zobaczysz bardzo ciekawe efekty, rezultaty. Przekonaj się sam, oczywiście jak to się wszystko podoba, co tutaj dla was robię. Warto koledze podesłać, znajomemu. Jest wielu facetów, którzy mają ogromne problemy i kompletnie nie potrafią zrozumieć postawy, inicjatywy kobiety, więc warto też, żebyś od tego zaczął i systematycznie wdrażał te rady, być może koledze pokazał, który ma problemy w pracy. Wiecie, no, niektórzy się wpakowali w trudny związek i sami nie są świadomi problemu, który się pojawił, dopiero po czasie widzą, że coś jest nie tak. Czy facet ma trudno, Julia? To jest kwestia podejścia. Co jest trudnego w tym, żeby podejść sobie do dziewczyny, zagadać przy okazji, uśmiechnąć się? Czy to jest takie trudne? No przecież i tak idziesz do dentysty, i tak idziesz kupić sobie okulary czy skarpetki, i tak jakieś kobiety poznajesz, spotykasz. Czy to jest trudne z nią pogadać dłużej? Czy to jest trudne się umówić? Nie wiem, nie wydaje mi się to trudne. Pod warunkiem, że ty te blokady masz przepracowane i oczywiście z łatwością jesteś w stanie Prowadzić te relacje z kobietami, tak zawsze powtarzam, to jest kwestia treningu. Jak ty sobie z tym nie radzisz, zapraszam, zgłoś się do mnie, pomogę, nauczę cię wszystkiego i będziesz zadowolony z efektów, z rezultatów. Pisz do mnie na frywolny@uwodzeniewdzien.pl. Czy jak masz problem w związku, zostaw numer telefonu, pomogę ci krok po kroku, poczujesz różnicę i życie będzie smakować słodko. To na pewno, wykorzystując te techniki. Może przesadzam, ale z mojej perspektywy jestem nieśmiały. Ty jesteś nieśmiała, ale do ciebie podchodzi pewny siebie, wyluzowany, uśmiechnięty, to też się czujesz przy nim wyluzowana, nie? Natomiast wielu facetów ma taki problem, że nie przepracowało sobie tych blokad do kobiet, no i potem żyją już w dorosłości, poznają te kobiety przez internet i wiadomo, że tam kobieta ma przewagę, bo ją wszyscy zaczepiają w internecie. No i potem w relacji, na spotkaniu niektóre gwiazdorzą, udają niesamowicie piękne, atrakcyjne. Potrzebujesz mojej pomocy? Adrianie, to się zgłoś do mnie, podeślij mi swój numer telefonu, pogadamy, porozmawiamy i też ci odpowiednio postawiam w głowie. Niemniej jednak warto to, o czym ja tutaj mówię, i po prostu być autentycznym, być szczerym. Czasami po prostu jak powiesz prawdę, tylko nie głupią prawdę, tylko <laughs> w umiejętny sposób prawdę, to zadziała. Powiesz dziewczynie, przechodzisz koło mnie, to jakiś sygnał i ona się uśmiecha. Co w tym złego? Albo powiesz jej, przechodzisz koło mnie i bawisz się telefonem, tak nie wolno. I ona się będzie śmiała. I co w tym jest nienormalnego? Co w tym jest trudnego? Po prostu kwestia odpowiedniego nastawienia podejścia. Mało tego, jak kobieta widzi szczęśliwego faceta, to ona też chce być szczęśliwa, więc popracuj nad tym, żeby być zadowolonym z siebie, żeby chodzić uśmiechniętym. To jest kwestia doceniania tego, co ty masz, sportu, dopaminy i to się już przekłada też na oczywiście lepsze efekty, rezultaty z kobietami. Polecam sobie z tego wnioski wyciągnąć. Oczywiście, jak nie wychodzi, zapraszam na terapię. Wgram ci nowy program do głowy, nauczysz się, jak funkcjonować odpowiednio z kobietami i jak się zachowywać, aby same się starały krok po kroku. Julka, dokładnie, odwagi. To kobieta cię może zachęcać, może się uśmiechnąć, ale to ty jesteś facet, ty masz podejść, ty masz po prostu pokazać konkretną postawę i powinieneś sobie to wytrenować. Często tłumaczę facetom, zobacz, pierwszy raz na siłownię podszedłeś, wyszedłeś pierwszy raz na trening, próbujesz tam wyciskać, klata cię boli, sztanga cała drży, bo układ mięśniowo-nerwowy nie jest dostosowany, no i kurwa, już sobie myślisz, już mi się nie chce, nie? Ale jak potrenujesz, wiesz, rok czasu, klatę wypracujesz, bicepsy urosną, układ nerwowo-mięśniowo-szkieletowy się dostosuje, To ci sprawia przyjemność ten trening, tak? Więc zauważ, że to jest kwestia procesu, systematycznego działania, otwierania się na kobiety, oczywiście wykorzystując też odpowiednią postawę. Ja ci mogę w tym pomóc, jeśli czujesz, że jesteś nieśmiałym facetem, to no, teraz w tym roku też szkolenia sylwestrowe, 29-30 grudnia się odbędzie w Krakowie. Chcesz, to się bo miejsca ograniczone, to się szybko wyprzedaje. Albo odezwij się do mnie, napisz, pogadamy, porozmawiamy. Dziewczyny powinny dziękować Krzysztofowi, że uczy tak facetów. Czy dziewczyny powinny dziękować? Powinny, ale one są niewdzięczne i tego nie doceniają, tak? Bo generalnie widzisz, no, jeśli facet jest facetem w relacji, to się kobietom podoba. Znam wiele kobiet, które chwalą to, że facet ją zaczepia na ulicy, że facet z nią rozmawia, bo jej się to podoba. Ona się czuje atrakcyjna. Oczywiście zawsze trafisz na jakieś toksyczne, zazdrosne kobiety, które wchodzą, komentują, wcale tak nie jest, ale słuchajcie, no przecież kobieta się urodziła do tego, żeby była zdobywana przez facetów. Przecież jej celem życia jest po prostu wyglądać dobrze i przyciągać samców. No, o co chodzi, tak? To trzeba naprawdę mieć jakieś wykolejone myślenie, jeśli ktoś tego nie rozumie. Dziś stałem w kasie samoobsługowej, obok laska, mówię, jak braknie kasy, dawaj resztę zakupów, do mnie pomogę. Śmiała się, nawiązaliśmy rozmowę, dała numer. No i widzisz. Ale byłeś spontaniczny, odważyłeś się, byłeś wyluzowany i o to właśnie ten luz jest więcej warty niż te wasze teksty na podryw i spontaniczność, bo mówię, jak ty przez 5 minut chcesz do niej zagadać i wymyślić 5 idealnych tekstów na podryw, to zanim coś powiesz, to już będziesz cały drżał i się zastanawiał, czy to ma sens. Jakie jeszcze macie pytania? Czego się chcieliście dowiedzieć? Oczywiście polecam też systematycznie słuchać. Może masz też problem jakiś w związku, że poczułeś, że to kobieta cię ustawia. Wtedy zawsze możesz się do mnie zgłosić, napisać albo skontaktować ze mną przez dobrypodryw.tv. Piszesz numer telefonu, połączymy się razem, pogadamy, porozmawiamy i też ci dokładnie pomogę krok po kroku. Nauczysz się, jak to wszystko działa, jak wpłynąć na jeden typ kobiety, dziewczyny, jak ją ustawić. Polecam, żebyś się w tym temacie do mnie zgłosił, a zrobię porządek w twojej głowie i zobaczysz konkretny efekt.
Widzisz, Wiktor, gdzieś tam wjechałeś samochodem, jakiś rolnik ci pomógł. Ludzie są życzliwi, kobiety też są często życzliwe. Jak kobieta ma zdrowe poczucie wartości, jak do niej zagadujesz z uśmiechem, no co ona ma powiedzieć? Spierdalaj chamie, czy z pogadam? Słuchajcie, sami siebie wiecie, że to podrywanie, jak odpowiednio sobie wypracujesz podejście na do kobiet, to wszystko, co ja mówię, tutaj sprawia ci przyjemność, ty się tym wszystkim cieszysz, relacje z kobietami się lepiej układają, więc może warto od tego zacząć, przemyśl to wszystko, zostaw łapkę do góry, podeślij numer telefonu, jak masz jakiś problem w relacji, chciałbyś się więcej dowiedzieć, to ci wyjaśnię wszystko krok po kroku. Czasami najgorzej czekać, zastanawiać się, co to będzie, czy ja mam szansę, czy ona jeszcze napisze. Słuchaj, ja nie jestem wróżką, ale chętnie ci pomogę zmienić twoje relacje z kobietami. Jeśli chcesz, to zapraszam. Jeśli masz wymówki, no to żyj dalej tak, jak żyjesz, tak? Oczywiście uważam, że trening też powoduje, że masz więcej dopaminy, rozluźniasz układ nerwowy i to też pomaga, no ale podchodzić, rozmawiać z kobietami, a nie udawać, że ty wszystko robisz, tylko nie podchodzisz, bo niektórzy to mam takie wrażenie, kupują kursy, kurs oczywiście na półeczkę odstawią, do katalogu ściągną i jest. Coś robię, sobie tłumaczą, coś robię, kupuję te kursy. Jak nie wykorzystujesz tych kursów, to ich nie kupuj po prostu. Zacznij praktykować, działać, bo o to chodzi, tak, w tych kursach. I oczywiście tutaj pod spodem zawsze jak wejdziesz jak wejdziesz w tego linka teraz, to naprawdę 6 bardzo mocnych materiałów znajdziesz. Jak się dawać z kobietami, też warto sobie pobrać w tej cenie. Myślę, że każdego stać. Masz 6 materiałów, ponad 120 godzin wiedzy. Korzystaj, promocja.uwodzeniewdzień.pl. Natomiast jeśli chcesz więcej praktyki zasięgnąć, masz problemy w relacjach, nie rozumiesz swojej kobiety, ciągle się z nią kłócisz, odezwij się do mnie, a też ci pomogę krok po kroku, osiągniesz dużo i zrozumiesz, jak we właściwy sposób wpływać na dany typ dziewczyny czy kobiety. I już będzie dużo lepiej, już dziewczyna się będzie do ciebie bardziej uśmiechać, będziesz z nią miał lepsze relacje, interakcje, bo zrozumiesz, o co chodzi. Kiedyś mówię do laski w sklepie, te ciastka są na pewno niedobre, ale jak chcesz, możemy je spróbować, razem przy kawie ocenić. Się zgodził, no ale widzisz, to nie jest jakieś durne poczucie humoru, tylko ty powiedziałeś autentycznie to, co cię bawiło i dlatego to weszło, to nie było sztuczne.
Było zbyt głupie. I to jest ta różnica. Fajnie, Marcin, że to czujesz bardzo dobrze. Nie wiem, ile w tym mojej zasługi, ile twojej, ale cieszę się, że tak dobrze ci idzie, bo widać, że po prostu kumasz, o co chodzi. I fajnie, że jest tutaj wielu facetów, którzy się też zmienili dzięki tej wiedzy. Wielu się waha. Ja czasami mam wrażenie, że niektórzy się wahają, bo się boją tych szkoleń, że będziesz musiał przyjeżdżać, przyjedziesz na szkolenie, taki stres, podchodzić do kobiet. Słuchaj, tyle lat to robię, że cię rozblokuję etapami, zaczniesz sobie do dziewczyn podchodzić, rozmawiać i już krok po kroku poczujesz różnicę. To jest tylko twoja wymówka, że tobie się nie chce, że chcesz poczekać, bo to, co możesz zrobić dzisiaj, przekładasz na kolejny rok i tak naprawdę no, nie rozwijasz się, nie? Oglądam twój kanał na bieżąco. No i zobaczcie, Marcin wyrywa dziewczynę w kawiarni bez problemu, a ty dalej jesteś sam, no. Więc zrób coś ze swoim życiem, zamiast się marnować. No, materiały ci fajne na promocji też rzuciłem. Albo może chcesz omówić swoje historie relacji z kobietami, masz duże problemy w związku, nie rozumiesz motywów zachowania swojej kobiety. Czasami warto się do mnie zgłosić, to ci wszystko też wyjaśnię krok po kroku. Spotykam się z dziewczyną co weekend, jakiegoś czasu widzieliśmy się 3 razy, piszemy codziennie na Messengerze, teraz właśnie napisała, jak rozwinąć tą relację. Zbyt ogólne pytanie. Generalnie to zależy, ale dobra, postaram się jakoś pomóc. Najlepiej jakbyś się do mnie zgłosił, to ci to wszystko poustawiam. Ale trzymaj ją trochę na dystans, trochę niedosyt w niej buduj, żeby się wkręcała, żeby ciebie nigdy nie miała dość. Może skracaj spotkania, może bądź czasami trochę nieuchwytny, nie przesadzaj, ale tak, żeby ona miała ciągły apetyt na bycie z tobą, rozumiesz? I to już sprawi, że ona się ładnie zaangażuje, wczuje, poczuje coś więcej, pod warunkiem, że ty będziesz wiedział, jak tutaj się w stosunku do niej ustawić. Przemyśl cały temat, wyciągnij z tego wnioski i będzie lepiej. Czasami warto i mały dramat wywołać, że ty nie masz czasu i nie odzywasz się przez 2 dni i potem odzywasz się i mówisz: a zapomniałem odpisać, nie? <laughs> Ona: jak to, co się stało, tak się martwiłam, a ty mówisz: martwiłaś się, no przecież, no niestety ostatnio dużo pracy mam, nie? Czasami wiesz, no, to działa bardzo dobrze, tylko to też trzeba zrozumieć, żeby nie przesadzić, tak? Bo niektórzy, mam wrażenie, zbyt dosłownie traktują i tam niektórzy to się zamieniają w takiego terminatora, dziewczyna nie chce czegoś, to ją opierdalasz, co mnie to obchodzi, masz to zrobić. I ona się jakby blokuje, tak? Więc to też trzeba odpowiednio podejść do danego typu kobiety. Teraz nie widzieliśmy się w ten weekend, zrozumiała. No i dobrze, nie? To i dobrze. Znaczy wiesz, no, problem to będziesz miał, jak kobieta za wszelką cenę będzie chciała z tobą każdą minutę spędzać, będzie wymuszać na tobie wspólny czas, no to masz wtedy problem, bo jakby wyczuwasz, że za bardzo po prostu ta kobieta chce z tobą być, ma jakąś obsesję, ufa ci, nie kocha cię i tak dalej, no to trzeba na to uważać na pewno.
Dużo by gadać, natomiast to mówię, no czasami no parę trening ze mną, 2 dni szkolenia i ty się ustawisz właściwie do lasek, do relacji, z uśmiechem na twarzy będziesz zagadywał, umawiał się. Także zapraszam cię, korzystaj z tego, zgłoś się do mnie i zobaczysz po prostu różnicę. Także jeśli jesteś z trudną partnerką, to pojawią się sukcesy, efekty, rezultaty. Co jeszcze? Jakie macie pytania? I no, bardzo dobrze Martinez, ona sama pisze. To już jest sygnał, że myśli o tobie, że się angażuje. Bo jak ty zawsze sam piszesz, to też tak to wygląda, że ona nie myśli o tobie zbyt wiele, tylko ty zawsze zaczynasz, nie? Także to jest dobry symptom, natomiast to jeszcze nie wystarczy, żeby tą relację zbudować, bo tą kobietę krok po kroku trzeba odpowiednio zaangażować, zafascynować sobą i wtedy pojawią się dużo lepsze efekty, rezultaty. Przemyśl to wszystko, wyciągnij z tego wnioski, chcesz się do mnie zgłosić, pomogę ci, zrozumiesz więcej, więcej osiągniesz, pojawią się konkretne efekty, rezultaty. Korzystaj z tego, że prowadzę taki kanał i że mogę ci pomóc. No właśnie, największa moc to możliwość wyboru, że możesz ją zostawić, dokładnie. A nie masz tej mocy, kiedy za bardzo się zakochałeś, wszystko dla niej chcesz zrobić, za nią latasz, szukasz z nią kontaktu na siłę, a ona ma cię w dupie. Dlaczego? No bo z jej perspektywy jesteś facetem, który jej się po prostu nie podoba. Zauważyłem, że te starsze próbują zmanipulować faceta. Tak, no znaczy wiesz, no one już mają to opykane, obcykane, no bo jak już jest starsza, przeżyła wiele z facetami, to wie, co im gadać, jak ich ustawiać, jak niektórzy się dają manipulować i próbuje robić to tobie. No jak kobieta jest znudzona w związku, facet to pantofel, może chcieć nowego, no. Ona nie dostarcza emocji. Często kobiety ci mówią, że musisz być dojrzały, a same nie są dojrzałe w relacjach i zachowują się jak małe dzieci. Jak ktoś jej daje cukierka, tutaj mówię o nowym facecie, to na niego skacze i nawet się nie zastanawia. A ciebie pouczała, że musisz być wierny, dobry i ją kochać, nie no. Hipokryzja, ale tak to wygląda. No im jestem starszy, tym bardziej to widzę. Także ty też powinieneś to zauważyć, wyciągnąć z tego wnioski, podesłać to kumplowi, któremu nie wychodzi i zrób coś, kurwa, ze sobą wreszcie, bo zaraz ci kolejny rok przeleci i będziesz znowu sam i się zastanawiał, co się dzieje z tobą, tak? No, to taki apel do ciebie. Słyszymy się.